Witam wszystkim, z tej strony Wiktor i witacie na Survival Wiktor. Tak, tu zaczynacie od zera. Tu możecie sobie wszystko tutaj robić, ale nie macie komend. Ja to ścinam. Zaczynamy od podstawowych rzeczy. Tutaj od ścinania drewna. Crafting. Patyki. No i jeszcze trzeba.
Prosimy, ale Nadia z łokiem.
Tyk, tyk.
Mówię, że jedna na drugą.
I teraz tutaj moi rodzice. Czekajcie. Kill off. Ja akurat rządzę tą grą, a więc... Ale fajnie sobie pograć tutaj trochę. A jak mnie spotkacie, to najlepiej warto napisać na czacie, co chcesz. ID serwera jest w opisie. Juhu! Ja sobie gdzieś zrobię tutaj na samej górze górki. <clears throat> O, tutaj. Tylko mnie nie atakujcie. Bo to tak nie działa, że wtedy zostajecie kreatywny. Tyk. O, zbuduję sobie niebieski domek. Ale go nie można kopać. Ja mam kamery na serwerze chyba. Nie wiem, czy mi się już zrobiły. Sychy. O, spaczone sychy. Ichu. Ej, przecież jest jeszcze ten pień niebieski. Ten spaczony z netheru. Ale fajnie sobie pograć. Też tu jest dobre PvP.
W przyszłym roku się to
No to w przyszłym roku już tego nie odkleisz.
O?
Tyk, tyk. Teraz sobie buduję tu. Okej. Ja gdzieś tutaj mam.
Hop. Teraz tu. Sypy, a. Ja sobie tutaj zabiorę tę rzecz. To, to, to. Teraz jeszcze drewno. Płot. Za chwilę kolejne dam. Tutaj. Tutaj możecie wpisywać komendy i dostaniecie kreatywny. Jeśli ktoś będzie mieć kreatywny, tylko w różnych porach dostaje się na 10 minut kreatywny, na przykład teraz. Najczęściej to o 15, od 15 do 16. Najczęściej się będzie dostawać. Czekaj, ja mam tylko dwa. Czekajcie, że... No, już nie. Drzwi teraz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tu. Tutaj też. Czyli tu niszczę. Tu. Za chwilę też dam niebieskie okna. Odkurzają mi tu. Tu. I tu. I tam. Sobie jeszcze tutaj. Jeszcze dam to. Bo potem się chyba nie będą moby respić, nie wiem. Okej. Rozpłotek na tym. Buduję.
Tutaj w ogóle możecie za darmo dostać kreatywny. A jeśli ktoś mnie spotka i się ze mną i mi da 64 diamentów, to dostaję VIP-a. Taki VIP ważność ma 30 miesiąc. To jest taka podpowiedź. To możecie sobie kupić VIP-a. No i w dodatku będziecie mieć kontakt ze mną. O to chodzi, że będziecie mogli do mnie pisać, bo tak to ja nie odpowiadam. Ten, kto będzie mieć tego VIP-a, to będę odpowiadał. A więc warto zbierać takie ceny. A za 64 netherytów dostaje się milionera, czyli najlepsze. Ja jeszcze nie wymyśliłem, co on będzie robił. Tak. Niszczę tu. Muszę po prostu zrobić. Kiedy jadą na serwer, najlepiej się szykujcie i zdobywajcie rzeczy. Ja zrobię też tylko topkę i będę czasami pisać. Hop. Tu dwa. I daję drzwiczki. Tutaj. I tu. Muszę dać dwa razy schodki. Ja na chwilę wyłączę mikrofon, a więc możecie patrzeć, jak buduję. Jak się buduje domek ten.
Zrobię jeszcze mini uprawę.
To wszystko, jeśli Wam się podobało, serwer aktywny. Serwer zostanie aktywny już jutro o 15. O 15 do 16. Na pewno wtedy będzie. A pa!